Cześć, z tej strony Tritsus, <laughs> JeżTritsus, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Kojarzycie może odcinek, gdzie mój poziom doświadczenia zmieniał mi mój rozmiar? E, tak, to było naprawdę epickie, dlatego dzisiaj wytestujemy coś jeszcze bardziej epickiego, e, a konkretnie to spróbujemy sobie wbijać expo i im będziemy mieli lepszy level, tym lepszym mobkiem się staniemy. Tak naprawdę nie wiem kompletnie, co nas tutaj czeka, ale jeżeli chcecie, żebym zamienił się na przykład w Withera, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał i pięć tysięcy łapek w górę, a wrzucę kolejny odcinek ze zmienianiem się w jakieś mobki, więc dawajcie teraz łapki, a e, ja tak sobie myślę, jak najłatwiej by się pohandlować tutaj. Jako że zaczęliśmy w wiosce. O, jest kowal, kozacko, to mamy właśnie kowala. Trochę fajnych... Ej, jest tutaj sporo fajnych rzeczy. Jest tutaj obsydian, jest tutaj jedzonko, jest tutaj chlebek, ale tak właściwie e, to my chcemy chyba sobie zrobić najbardziej ze wszystkiego motykę. Najłatwiej to się level wbija handlując z wieśniakami, ludzie, ale trochę się cykam, że zamieni mnie na przykład w rybika cukrowego i będę słabiutki, a nie wiem, mam nadzieję, że w sumie to będę e, niezły w Minecrafta, a nie słaby. Weźmy sobie złotą motykę. Tak, złota motyka to sztos. Weźmy sobie kilof, bo kilof to zawsze się akurat przyda. Zobaczmy, czym handluje może ten wieśniak. O, jest idealnie. Możemy sobie pozamieniać snopy siana na pszenicę, a pszenicę właśnie z nim przehandlować sobie za emeraldy. Ej, i uwaga ludzie, teraz zobaczcie na to. Jak dokonam następnego trade'u, to zamienię się w mobka. Więc uwaga, trzy, cztery, pyk! Mamy pierwszy level, mamy drugi level nawet, okej. I zamieniły, zamieniliśmy się w slime'a, dobra, czyli e, pierwszy level nie wiadomo w co nas zamienił, a drugi dał nam e, postać slime'a. Co jest jeszcze gorsze niż slime? Nietoperze? Nie wiem, nie wiem ludzie, ale e, okej, mamy spoko level, mamy całkiem spoko level e, i mamy niezbyt spoko postać, bo jako slime, czy on ma jakieś super umiejętności? Czy on jak spadnie, to nic mu się nie dzieje? O nie! Czy nie wydaje wam się to trochę dziwne, że zamieniliśmy, zamieniliśmy się w slime'a i dostajemy taki damage, no slime jest po prostu beznadziejny, więc ja od razu szukam te, tego wieśniaka po raz kolejny i wbijam sobie chociaż trzeci poziom, dlatego że to po prostu jest żałosne, żeby jesteśmy jakimś slimiakiem sobie. E, ej, i my mamy tak naprawdę pół serduszka mamy. Bo slime ma normalnie dwa serduszka, tylko chyba, chyba dwa serduszka, w sensie mogę się mylić. Dobra, gdzie jest ten wieśniak, ludzie, którzy, który handlował e, chlebkami? E, tutaj? Okej, jest tutaj. Ile musimy wyhandlować, żeby nam zmieniło level? Aha, jeszcze musimy dać mu dwadzieścia kolejne i zobaczmy, kim się staniemy teraz! Uwaga, i mamy trzeci level. Jesteśmy pszczołą! Możemy latać, ludzie! Ej, to jest epickie! Skoro jesteśmy pszczołą, to możemy w szybki sposób szukać różnego rodzaju rzeczy, na przykład jakichś struktur w stylu e, piramidy. Czy tutaj jest jakaś piramida? Latam po całej pustyni i nie ma tutaj żadnej piramidy. E, tylko czekajcie, może się... U, ej, chwila, a może będzie gdzieś tutaj na przykład tak schowana. O, w ogóle tutaj mamy troszkę żelazka, więc możemy sobie zebrać od razu żelazko jako latająca pszczoła. Tylko jedno, naprawdę. O, tutaj jest jeszcze jakieś, dobra, weźmy sobie więcej. Nie, no dobra, tego tutaj na pewno nie będzie. Poszukajmy może dalej. Ej, czy... Czekajcie, co to jest? Półbloki jakieś na pustyni? Czy na moim świecie jest Herobrine, ludzie? Ja się trochę zaczynam obawiać. Wkopmy się tutaj, co tutaj jest? Ej, to jest piramida! Schowana pod ziemią! Jak to możliwe? Co jest poza nią? Ej! Dobra, powiem wam tak, ludzie, to jest najdziwniejsze, co ja znalazłem w historii, a gram w Minecrafta nie od dziś. Okej, wleźmy sobie tutaj może. Wleźmy, ale nie! Nie, wyleźmy, wyleźmy, wyleźmy! O nie, o nie! I sorry, ale ja jeszcze nie umiem latać. Wszystkie itemki straciliśmy. Wiecie co? Zobaczmy sobie, co jest tutaj, bo może będą jakieś łatwe do znalezienia diaksy, a my możemy sobie latać właśnie tędy. O nie! Dobra, weźmy, zróbmy sobie może jakąś pochodnię, chociaż widzę, że mopki i tak nas atakują, a ja bym chciał już teraz wbić kolejny level, dlatego że już mi się zaczęła nudzić pszczoła, a jeszcze mamy na pewno dużo rzeczy do wyeksplorowania. O nie! Wszyscy nas strzelają, tutaj jest opuszczona kopalnia tak w ogóle! Wow! Wow! O nie! O nie, ludzie! Co jest? Czemu tutaj jest taka rozruba? Czemu tutaj jest taka rozruba i zadyma? Dobra, wiecie co? Szybka akcja. Przeszukujemy po prostu tutaj wszystko i przetapiamy sobie coś za chwilę, e, bo mamy tutaj drewno, więc będziemy mogli zrobić crafting i dzięki temu zdobędziemy właśnie kolejny level. Dobra, skapmy się gdzieś tutaj, bo wszystko nas goni po prostu. Zróbmy jakiś crafting i za chwilę zamienimy się w coś niesamowicie potężnego. Tylko potrzebujemy kilka e, kobli, dlatego że musimy poprzetapiać. Jeszcze zbierzemy sobie na całą resztę seta, żeby, wiecie, być super potężnymi mobkami. Ej, w ogóle mamy czwarty level i czekajcie. O nie! Jestem świnią! Jestem świnią, to jest gorsze niż bycie pszczołą. Przecież to jest dużo gorsze, ludzie, dlatego...
Co jest? Świnia jest gruba, słabo skacze. O nie, ludzie, najgorzej, najgorzej być świnką. Jak my stąd teraz wylecimy? Bo my tutaj wylecieliśmy, a będziemy musieli kopać. Chociaż wiecie co? W sumie i tak robimy teraz przepalanie, więc właściwie za chwilę wbijemy level, więc znowu nam się zmieni świnka w coś innego. Dobra ludzie, kopmy węgiel, dlatego że węgiel też nam daje całkiem dużo expa, jak się okazuje, i to jest naprawdę mega, mega spoko, dlatego że dzięki temu możemy się zmieniać jak najszybciej. Patrzcie, mamy piąty level i panda! Jesteśmy pandą! Mamy więcej H P e, i to bardzo źle, że jesteśmy pandą, ludzie, dlatego że wiecie, co to oznacza, prawda? Ludzie, teraz nie mieścimy się tak jak świnką tak łatwo między bloki, musimy kopać cztery na cztery, żeby w ogóle się jakkolwiek przycisnąć przez ściany, więc musimy znowu się zmienić i mieć nadzieję, że zmienimy się w coś po prostu, o, o, lawa, mniejszego. Dobra, tutaj zaburujmy może i pójdźmy do... Skąd ja mam emeraldy? Aha, no tak, od wieśniaków. Dobra, wiecie co? Wyjmijmy teraz rzeczy z pieca i to powinno nam dać szósty level. Uwaga! Mamy szósty level i creeper! Ej, bycie creeperem akurat jest naprawdę epickie. A teraz dodatkowo nie będziemy zwykłym creeperem, będziemy creeperem w zbrojce i który nie dość, że może wybuchnąć, nie robiąc sobie krzywdy, dlatego że taki jest creeper na tym modzie, to jeszcze będziemy mogli zadawać po dziewięć obrażeń z siekierki. Dobra, zabieramy teraz w takim razie swoje e, rzeczy i wychodzimy stąd. Dobra, udało mi się wyjść prosto na opuszczony portal. To jest porąbane, ludzie. Idziemy do netheru, mamy pięć obsydianu, nam idealnie starczy. Czekajcie, najpierw sobie zjedzmy. O, skrzynka! Oh man, tutaj mamy jeszcze jakieś rzeczy, ale nie aż takie dobre, szczerze mówiąc. Przynajmniej mamy krzesiwo, żeby sobie odpalić od razu portal, który zbudujemy. Tylko czy pięć tam starczy? Ta tak, na pewno starczy, nie ma żadnego crying obsydianu, więc ten portal jest wprost idealny. Okej, on ma tutaj trzy bloczki, więc wystarczy zrobić tak. I teraz zrobić tak, i zrobić tak. I uwaga, będziemy mogli to odpalić, ale czekajcie. Jeszcze nie testowałem tego creepera, a bardzo bym chciał zobaczyć, co się stanie, gdy zaatakuje oto takiego szkieleta. Uwaga, płyniemy. Misja, misja, okej. A, mnie teraz nie atakują, bo jestem wrogim mobem. Bang! Okej, udało nam się i mamy... Coś stało, siódmy level i... Nie, jesteśmy ghastem! Jesteśmy ghastem! Jak my te... Ludzie, jak my teraz wejdziemy przez portal? Ej, chwila, a możemy odpalić portal? Zobaczmy. Eee! Eee!
O, udało się odpalić, czekajcie. I... Ale jesteśmy za grubi, ludzie. Jesteśmy za grubi. To, co możemy zrobić w takim razie jako gast, to rozwałka. Inne mopki zostaną spalone, tylko gasty od dzisiaj się liczą. Ty tak nie uciekaj, bo gast słabo strzela. O, o nie, o nie! On zaraz... Ej, ten szkielet zaraz będzie miał achievementa, on odbije moją strzałę i mnie rozwali. Okej, nie masz szans, nie masz szans. Okej, te zombiaki też rozwalamy. Dobra, co jak co, ale trzeba przyznać, że gast to jest po prostu mocny zawodnik, ludzie. To jest mocny zawodnik, tylko że grubasek z niego, no. Ej, czy możemy walczyć z nimi tak? Tak, możemy. Dobra, ludzie. Teraz wbijamy sobie w takim razie level na tych oto potworkach. Ah! Okej, uwaga. Bądźmy hardkorowym gastem i uderzmy go. Bang! Okej. Wiecie co? Chyba zaraz uda nam się wbić, szczerze mówiąc, ósmy poziom. Tylko że... E, dobra, creepera to ja wolę... O, o. Czy on chce mnie wybuchnąć? On chce mnie wybuchnąć! Czemu ty jesteś taki agresywny? Jeszcze jeden mobek i będziemy mieli kolejny level, więc... O, pff, widzieliście to? On odbił naprawdę moją strzałę! Czy on by dostał ten achievement serio, czy nie? To mnie tak zastanawia, gdyby on rozwalił tego gasta. Okej. Okay. Rozwalmy je! Ósmy level i... O, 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 padnę, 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 padnę. Uciekajmy, uciekajmy. Zostaw Hoglina, bo jesteśmy Hoglinem teraz, ludzie. Jesteśmy Hoglinem. Ej, czyli jesteśmy super mocni. Hogliny są naprawdę bardzo mocne. Ej, dobra, zobaczmy, ile mamy damage'a jako Hoglin. Walczymy. Mamy trzy serduszka kontra szkielet. Bang! <gasps> No hita! No hita mamy typa! Dobra, tak to możemy iść do netheru, ludzie, dlatego że teraz to my możemy robić rozwałkę. A do tego mamy dopiero ósmy level, więc co nam przyniosą dalsze levele? Uwaga, neterze, przebywam! Okej, jesteśmy w netherze. Co tu jest? Co tu jest? Co? Ludzie! Co to jest za seed w ogóle? Kolejne rzeczy jakieś mamy tutaj. Kolejny portal, dobra, epicko, epicko. E, ale jak w netherze wbijać level? Okej, wiem, na kopaniu kwarcu najłatwiej jest wbić level. Tutaj mamy jakiś kwarcyk, dobra, już jest na moim celowniczku kwarc, idziemy go wykopać. Okej, uwaga, ile daje nam levela jeden kwarc? Dobra, całkiem sporo w sumie, więc dosyć szybko powinniśmy wbić. O nie, jesteśmy za grubi znowu! Czemu te moby wszystkie są takie grube? Ale wiecie co? Możemy w sumie walczyć z nimi! O, o nie! Myślałem, że wszystko mam na hita, co się rusza. Pigliny kontra Zoglin. Okej, okej. Jeszcze jeden mobek i będziemy mogli się zamienić w coś innego, więc... Eee, więc wykopmy może jednak... O nie. Czy on mnie nie lubi? O, dobra, wykopmy to i uwaga! Dziewiąty level i jesteśmy... <gasps> Ho, ho, ho! Mordy! To jest za mocne. To jest za mocne, tylko czekajcie, muszę zdobyć trochę drewna najpierw, dlatego że muszę zdobyć sobie chlebek. Okej, wykopmy sobie tutaj troszkę tego. Crafting oczywiście się przyda i uwaga, uwaga, teraz możemy zrobić sobie chleb i naładować sobie full H P jako ten oto ziomeczek, bo będziemy mega po prostu mocni. Tutaj jakiś gaścik, ale gast... O! Ej, dobra, ludzie, Ravager kontra e, Piglin ubrany cały w złotą zbrojkę. Co wygra? Tylko nie spadnij, mordo. Ja chcę się z tą bić. Ej, jeszcze Krita mu dajmy. Uwaga. O! O! Okej, na trzy hity w całej zbroi go mieliśmy, co oznacza, że jesteśmy mega, mega potężni ludzie. Dobra, ludzie, uwaga. I mamy dziesiąty level. Ej, co, co tam jest? Co, co nam się stało? Padamy. Wykopmy się. Kim my jesteśmy? Kim my jesteśmy, ludzie, że padamy? O nie! To nas rozwaliło! To nas rozwaliło! Zaraz się zrespimy poza netherem. Okej, uwaga, tylko... Co? Bo my jesteśmy Ender Dragonem, ludzie! Czy my możemy... Możemy nawalać magią? Ej, to jest mega potężne. Tylko jedno pytanko mam do was. Czy Ender Dragon może handlować z wieśniakami? Dobra, ludzie, wróciłem znowu mniej więcej w okolicy, gdzie była ta wioska. Zaraz ją powinniśmy znaleźć. I zobaczymy, czy Ender Dragon może handlować z wieśniakami, żeby zamienić się w jeszcze potężniejszego mobka. Ej, ale od Ender Dragona tylko jeden mobek jest potężniejszy, czyli Wither. Czy my zamienimy się zaraz w Withera? Dobra, jest wioska, jest wioseczka, a my mamy trochę emeraldów, więc teoretycznie... O, o nie, o, o, dobra, możemy wylądować tu. Chwila, jak to wygląda? Jak to wygląda? O nie, kaktus! Kaktus kontra Ender Dragon, co jest potężniejsze? W sumie kaktus jest potężniejszy niż e, netheryt, więc e, nie do końca wiadomo. Ej, chyba nie mogę z nimi handlować, wiecie? Chyba... Chyba nie sięgam! Bycie Ender Dragonem wcale nie jest takie fajne. Rozwalmy ich w takim razie, rozwalmy ich! Aaaa, o, nas parzy ta magia, naprawdę. Uwaga, bang! Bang! O nie, biedny wieśniak! Ej, dobra ludzie, naprawdę ciężkie jest rozwalenie mobków jako Ender Dragon. Czekajcie, uwaga, pyk, Creeper dostał. Czy rozwalimy Creepera? Czy on da nam exp chociaż? Bo jako taki gigant, to jak my mamy niby zdobywać w inny sposób poziomy doświadczenia? Niż przez rozwalanie mobów z magii. My ich nawet nie sięgamy, bo jesteśmy za wielcy. Halo. A to wcale też nie jest tak łatwe trafienie w ogóle tą magią. Okej, ej, daj expo, daj expo. Tylko czy my możemy zebrać to expo? Czy my możemy zebrać to expo? Podleciałem sobie na inny biom, może tutaj będziemy mogli... O, wioseczka w ogóle tutaj jest, wow. I to jaka fajna.
Może tutaj będziemy mogli rozwalić właśnie jakieś mopki i dzięki temu zebrać sobie trochę expa. Okej, odlećmy stąd, bo jak, jak dragon strzela? On nie strzela z paszczy, on strzela jakoś dziwnie. Okej. Ej, rozwaliliśmy, rozwaliliśmy chickeny. Ludzie, my nie dostajemy expa teraz za nic, bo jesteśmy za wielcy. E, ludzie, jednak mogę podnosić expo, tylko muszę czekać i być blok niżej, więc porozwalajmy te wszystkie mopki. Okej. Czy zombie jest odporny na magię, czy mi się zdaje? Dobra, rozwalamy wszystko, co się da, czyli nie zombiaki, dlatego że mało już nam brakuje po prostu do zebrania sobie kolejnego poziomu. Oby nam się to udało, ludzie. Ja mam dość bycia Ender Dragonem, naprawdę, to nie jest jednak takie fajne, na jakie się wydaje. Okej, Creeper rozwalony, proszę powiedzcie mi, że to będzie moment, w którym ja wbiję jedenasty level i się zmienię. O... O nie, o nie, nie możemy podlecieć przez drzewo. Okej, tutaj jeszcze jeden creeper, czy on nam da ek- expa? Dawaj expa. Jest jedenasty level i w co się zamieniliśmy? W Withera, ludzie! Epicko możemy latać i możemy... Możemy nawalać. Dobra, ej, teraz to jest epicko. I wiecie co, ludzie? Teraz skoro jesteśmy tak potężni, że możemy sobie nawet rozwalić golema normalnie. Możemy czy nie? Bang! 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 O, o, okej. Ale spokojnie, możemy strzelać. Możemy też strzelać. I pyk, golemie! Ej, golemy są mega mocne jednak. W sensie, może zaraz nam się zaregeneruje trochę. Okej. Ej, ile golem ma życia? Pyk! O, o, o. Bang! O nie! Golem zaraz Withera rozwali? Serio? Bang! O, o. Okej. Spokojnie, spokojnie, ludzie. Jesteśmy w stanie pokonać golema, ale nie wiedziałem, że golem to jest potężniejszy boss niż Wither, okej? To jest nowa logika Minecrafta. Dobra, wygrywamy z nim. No, typie, typie, o co ci chodzi, typie? Uwaga i... A, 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 udało nam się wygrać. Teraz możemy siać spustoszenie w całej wiosce. <laughs> Haha, pyk. Dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i to było na tyle. Na razie. Trz.